Dzień dobry. Widzą Państwo właśnie montaż aplikatora o szerokości siedem i pół metra na beczkowozie Joskin Modulo dwa o pojemności szesnastu tysięcy litrów. Rampę z płozami Pendislide Basic o szerokości roboczej sześciu lub siedmiu i pół metra zaprojektowano, aby zaspokoić potrzeby właścicieli małych wozów asenizacyjnych, oferując im dobre rozwiązanie do rozlewania gnojowicy w atrakcyjnej cenie. Rampa ma lekką konstrukcję złożoną z profilowanych rur ze stali H L E. Jest całkowicie ocynkowana, co zapewnia jej optymalną ochronę i gwarantuje długą eksploatację. Jej płozy w odstępach wynoszących dwadzieścia pięć centymetrów rozlewają gnojowicę pod rośliny, nie zanieczyszczając ich, co czyni z rampy specjalistyczny sprzęt do nawożenia łąk. Jest ona dostosowana do bezpośredniej adaptacji na tylnym włazie zbiornika wozu o średnicy sześćset milimetrów. Standardowo w rampę wbudowane jest urządzenie kontrolujące, które umożliwia bezpośrednie podłączenie do ciągnika. Do prawidłowego funkcjonowania rampy konieczny jest tylko przewód zasilający, powrót wolny, opcjonalnie także sygnał load sensing i gniazdo elektryczne. Niepotrzebne jest żadne przygotowanie wozu asenizacyjnego. Rampę można użytkować w trybie ręcznym i automatycznym.
See the fire in your cold eyes.